Witam serdecznie. Dzięki uprzejmości mojego kolegi Tomka będę mógł Wam dzisiaj zaprezentować karabinek HK416D w kalibrze 22LR. Ja mam na imię Marcin, zapraszam na film. Karabinek HK416 produkowany jest przez niemiecką firmę Umarex, w skład której wchodzi m.in. firma Walther. Po wyjęciu z pudełka karabin robi bardzo dobre wrażenie. Tutaj nie można się doczepić do niczego, jeżeli chodziłoby o jego wykonanie. Wykonany jest naprawdę bardzo ładnie, z dbałością o szczegóły. Posiada aluminiowe łoże z systemem mocowań typu M-LOK, aluminiowy komorę spustową, aluminiową komorę zamkową. Wyposażony jest w podwójną lufę, o tym opowiem Wam więcej już na stole. Na końcu lufy znajduje się urządzenie wylotowe w formie tłumika płomienia, wykonane z metalu, wzorowane na urządzeniu typu A2. Następnie mamy imitację bloku gazowego, ponieważ karabinek bocznego zapłonu nie posiada ani systemu gazowego, ani systemu tłokowego. Jak większość karabinków bocznego zapłonu działa na zasadzie odrzutu zamka swobodnego. Wyposażony jest w tworzywowe przyrządy celownicze z możliwością regulacji w pionie oraz poziomie. Również ma tutaj zamontowaną taką przerzutową, przysiernik przerzutowy o mniejszej średnicy. Przyrządy są składane, można sobie je złożyć, zarówno muszkę, jak również szczerbinkę, zamontować na szynie Picatinny, która jest na grzbiecie broni, dowolne urządzenie, które tutaj będziecie chcieli, czy to będzie kolimator, czy to będzie jakaś biegówka, czy jakaś inna luneta. Łoże wyposażone jest w gniazda QD po prawej i po lewej stronie. Cóż jeszcze? W pudełku mamy standardowo dołączony jest magazynek do broni, magazynek 20-nabojowy wykonany z tworzywa sztucznego, bardzo solidnie. Kabłąk spustowy, taki typowy milspekowy, przycisk zrzutu magazynka, klapka przeciwkurzowa, chwyt pistoletowy, wygodny, wykonany z twardego polimeru, z takimi powierzchniami antypoślizgowymi. Tutaj mamy imitację dosyłacza zamka. To się rusza oczywiście na sprężynie, ale nie pełni żadnej roli. Rura kolby, czyli prowadnica kolby, kolba wykonana z polimeru, z regulacją, posiada 5 położeń regulacji. Naciska się ją tutaj w tym miejscu i możemy sobie ją tutaj przesuwać.
Z manipulatorów to po stronie prawej mamy tylko przycisk zwalniania magazynka oraz dosyłacz zamka. Ze strony lewej znajduje się imitacja zaczepu zwalniania zamka. To jest tylko imitacja tego przycisku. Znajduje się tutaj również skrzydełko bezpiecznika. Bezpiecznik działa w pozycji 90 stopni. Tak jest broń gotowa do strzału, w tej pozycji jest broń zabezpieczona. I na dobrą sprawę wszystko. Dźwignia przeładowania jednostronna o bardzo krótkim skoku i tak na szybko, no na dobrą sprawę tyle. Bardziej szczegółowo zapraszam na stół, pokażę Wam go już z bliska. Ok, zanim przejdziemy do omówienia budowy karabinka, zobaczymy, co jest w nim w środku. Mały taki unboxing. Karabin dostarczany jest, tak jak widzicie, w takim kartonowym pudełku. Wewnątrz się znajduje również wykonana z papieru wytłoczka, takie coś podobne do wytłoczek na jajka. Ja to wszystko otwieram i tutaj w środku pokazuje nam się już nasz bohater, czyli sam karabin. Czyli mamy karabin, przyrządy celownicze, magazynek, instrukcja obsługi, tylko w języku angielskim. No i tu mamy taką torbę z przyborami. Wewnątrz znajduje się taka, jak to niektórzy mówią, gówno kłódka amerykańska. Znaczy ona rzeczywiście wygląda tak trochę badziewnie. I mamy klucz do odkręcania urządzenia wylotowego oraz dwa imbusy. Dobra, odkładam to na bok. Wyjmuję karabinek z opakowania i jedziemy już z opisem broni. Na początek suche dane, jeżeli chodziłoby o wymiary tego karabinu. Karabin ma długość całkowitą 965 mm, szerokość to jest 65 mm, wysokość karabinka 275 mm. Karabin wyposażony jest w lufę o długości 16,1 cala, czyli to jest 409 mm. Lufa bruzdowana oczywiście, posiada 6 bruzd prawoskrętnych o skoku 1 do 13,75 cala. Ciężar spustu producent podaje od 2,5 do 5,5 kg, także spust jest dosyć ciężki. Karabinek waży bez magazynka 2580 gram. Standardowo na wyposażeniu z pudełka mamy magazynek 20-nabojowy. Są również dostępne magazynki 10-nabojowe oraz 30-nabojowe. Wyposażony standardowo w przyrządy celownicze wykonane z tworzywa sztucznego z możliwością składania i rozkładania. I to tyle, jeżeli chodziłoby o suche wymiary i parametry fizyczne tej broni. Zacznijmy w takim razie od budowy. Ja go trochę przesunę, bo on mi się nie mieści w kadrze.
Więc tak, tutaj mamy luf. Zaczniemy od końca, od wylotu lufy. Na wylocie lufy znajduje się urządzenie wylotowe typu A2. To jest to generalnie tłumik płomienia. Następnie mamy widoczną lufę, aczkolwiek nie jest to lufa, tylko to jest lufa zewnętrzna. Tutaj mamy urządzenie, mamy imitację bloku gazowego z zaczepem do bagnetu. Osada wykonana, chwyt przedni wykonany z aluminium, posiada porty M-LOK, na szczycie szyna Picatinny. Tak ona wygląda, na której zamontowane są polimerowe przyrządy celownicze w postaci muszki oraz szczerbinki. Szczerbinka posiada dwie średnice otworów, przeziernik posiada dwie średnice otworów na dystanse do 50 metrów oraz na dystans powyżej 50 metrów, to jest ten mniejszy przeziernik. Cóż dalej? Dalej mamy komorę zamkową, wykonaną również z aluminium, komora spustowa, również aluminiowa. W tym miejscu znajduje się przycisk zwalniania zamka, zaczep zamka, ale jest to tylko imitacja. On tylko tutaj jest, aby być, on nie pełni żadnej roli, nie zatrzymuje nam zamka w tylnym położeniu, a tym bardziej go również nie zwalnia. Dwa piny do rozdzielania uppera od lowera. Mamy tutaj widoczny element zatrzask magazynka oraz dźwignię bezpiecznika. Dźwignia bezpiecznika znajduje się tylko po lewej stronie broni, nie jest zdublowana po stronie prawej. Spust, kabłąk spustowy, chwyt pistoletowy, no i tutaj dalej już mamy dźwignię przeładowania, prowadnicę kolby, nakrętka, płytka oraz kolba wykonana również z polimeru. Jeżeli chodziłoby o chwyt, w chwycie wewnątrz znajduje się, złożę te przyrządy, żeby się tutaj nic nie zadziało. Wewnątrz znajduje się taki pojemniczek, którego możemy sobie otworzyć. I tutaj mamy możliwość włożenia jakiejś baterii, jakichś gadżetów, które potrzebujemy na strzelnicę. Także jest taka możliwość. Dobra sprawa. Zawsze się przyda, nigdy, nigdy za wiele. Przy okazji od razu tutaj widzicie gniazdo magazynka. Ono ma taki delikatny lejek. To mamy, jeżeli chodziłoby o stronę lewą. Tutaj znajduje się jeszcze dźwignia przeładowania jednostronna. Po stronie prawej. Po stronie prawej broni mamy tak, zdublowane są oczywiście gniazda QD, ja tutaj o tym nie powiedziałem wcześniej, ale mamy zdublowane gniazda QD zarówno po prawej, po lewej stronie. Klapka przeciwkurzowa, przycisk zwalniania magazynka i na dobrą sprawę, no i oczywiście dosyłacz, czy imitacja dosyłacza zamka. I tutaj po tej stronie już nic nie ma, oczywiście okno wyrzutowe do łusek, no i sam tutaj już widzicie zamek.
Tak się on otwiera. Żeby zamek został w tylnym położeniu, należy włożyć pusty magazynek, bo niestety nie ma innej możliwości i po prostu przeładować broń. Magazynek można wtedy wyjąć i zamek zostaje w tylnym położeniu. Jeżeli chodziłoby o magazynek, to jest magazynek standardowy, dołączony do broni przy zakupie. Wykonany jest z tworzywa sztucznego, bardzo solidna konstrukcja, sztywny, tutaj nic nie trzeszczy, nic nie zgrzyta. Magazynek wyposażony jest również tutaj w możliwość ręcznego odsunięcia dosyłacza naboi. To jest bardzo fajna sprawa i przede wszystkim w bocznym zapłonie bardzo ważna, bo wpychanie na siłę naboju do szczęk magazynka może spowodować naruszenie pocisku. Pocisk w bocznym zapłonie jest bardzo lekko osadzony i tutaj mogą dojść tutaj jakieś takie właśnie problemy. Odsunięcie dosyłacza powoduje, że łatwo się tutaj te naboje się umieszcza w magazynku i to naprawdę fajnie działa. W tym miejscu jest stopka magazynka, którą można sobie zdemontować poprzez wciśnięcie tego przycisku i odsunięcie stopki do tyłu. Także magazynki bardzo solidne. Szkoda, że tylko jeden w zestawie. Ok, dobra. To teraz pokaż, kotku, co masz w środku. Rozkładamy. Zaczynamy od wyjęcia pinów. Dwa piny. To jest tak samo jak w AR-ze, tyle tylko, że te piny wychodzą całkowicie. No dobrze, i co, no już broń się nam rozłożyła, mamy dwa piny i teraz tak, zwróćcie uwagę, że piny mają różną długość. Ten krótszy to jest pin, tutaj ten tylny, ten dłuższy przedni. Oddzielił nam się upper od lowera i zacznijmy w takim razie od lowera. Wewnątrz lowera cóż tu mamy? No tu mamy tą naszą imitację zaczepu zamka w tylnym położeniu, no i mamy mechanizm uderzeniowy. Kurek wykonany z polimeru. No tutaj ten mechanizm jest zupełnie inny niż w AR-ach. Tutaj to jest konstrukcja Umarexa, prawdopodobnie skopiowana z jakiejś innej broni, przeniesiona tutaj do tego karabinka. Ale to działa, no, wykonana z tworzywa sztucznego. Widać tutaj cięcie kosztów, także tutaj to wszystko, tutaj nie ma metalu, to wszystko jest wykonane z tworzywa. No, ale mam nadzieję, że to posłuży długo. Jak na razie tutaj nic się z tym karabinkiem nie dzieje. No i na dobrą sprawę tyle, no, komora jak komora. Dosyć specyficznie zamontowana jest rura prowadnica kolby. Ona jest tutaj przykręcona za pomocą śruby od wewnętrznej strony i zakontrowana tą nakrętką, czyli troszeczkę inaczej niż w normalnych AR-ach, bo w normalnych AR-ach ta kolba za pomocą tego gwintu jest wkręcona tutaj w lower, a tutaj nie, ona tylko włożona, przykręcona śrubą i zakontrowana nakrętką, taką typową AR-owską nakrętką fosfatowaną. No, chwyt, tak jak widzicie. Także myślę, że chwyty są wymienne, kompatybilne z chwytami milspekowymi, tak samo zresztą jak i Kolba, którą można sobie wymienić. Kolba całkiem przyzwoicie wykonana, nie posiada tej gumowej stopki, wykonana jest z tworzywa sztucznego, co w całości posiada oznaczenie Hecklera. Otwór do przewleczenia pasa, także tu można sobie pas przewlec. I na dobrą sprawę, jeżeli chodziłoby o lower, to tyle. Dobrze. No i tu mamy upper, czyli komora zamkowa razem z lufą. Całe te wszystkie elementy. Ja tutaj wyjmę na chwilę zbijak i zobaczymy, jak działa ta klapka. Ta klapka, no niestety działa tak jak działa, czyli nie działa. O, udało się ją zamknąć. Sukces. Dobra, także udało się tą klapkę zamknąć. Ją trzeba bardzo mocno wcisnąć, no ale da się. Da się zamknąć. Jak widzicie, działa to tak jak w normalnym AR-ze. Szyna Picatinny, dźwignia przeładowania. Klapka się otwiera i to wszystko funkcjonuje. I teraz tak, kwestia tej naszej lufy. Żeby lufę zdemontować, czy zdemontować, należy odkręcić urządzenie wylotowe. Urządzenie wykonane w całości ze stali, ciężkie, solidne. No i tutaj pokazuje nam się lufa wewnętrzna, czyli ta lufa można nazwać właściwa. Na zewnątrz mamy lufę zewnętrzną i ta część zewnętrzna wykonana jest z tworzywa sztucznego. To jest jakiś polimer dosyć twardy. Tutaj również w tej chwili możecie zobaczyć blok gazowy, a dokładnie mówiąc imitację tego bloku gazowego. Ona jest tutaj, to jest kołkowane na dwa kołki do lufy zewnętrznej. No dobra, to mamy to wyjęte. I teraz tak, spróbujemy wyciągnąć wnętrze. W momencie, kiedy mamy odkręconą nakrętkę, lufa w tym momencie już jest luźno i ona nam powinna wyjść tutaj razem z całymi tymi bebechami. No i mamy teraz tak, tutaj mamy z wykonaną z aluminium, aczkolwiek mnie to wygląda bardziej na znal, wykonaną obudowę zamka. Zamek jest tutaj w środku. On się znajduje tutaj w tym miejscu, to jest zamek. Można zobaczyć, jak on się tutaj przesuwa. Tutaj mamy sprężynę powrotną w tym miejscu i bardzo fajna sprawa w tym karabinku to jest możliwość, tutaj jest wkręcona śruba imbusowa, za pomocą której możemy regulować napięcie sprężyny powrotnej. Po co to jest? To generalnie jest po to, że w momencie, kiedy mamy słabszą amunicję, może dojść do sytuacji, że ten zbyt mocno działająca sprężyna nie będzie pozwalała nam przeładować broni. Możemy sobie wtedy poluzować, odkręcając tą śrubę, poluzować napięcie sprężyny, dzięki czemu zamek będzie pracował lżej. I odwrotnie, jeżeli mamy amunicję jakąś silną, jakąś high velocity, mocniejszą, no to wtedy tą śrubę możemy tutaj dokręcić po to, żeby prawidłowo funkcjonował nam zamek.
Następna sprawa związana z czyszczeniem tej broni. Żeby tą broń oczyścić, to nie jest taka prosta sprawa jak w normalnych AR-ach, z tego względu, że tutaj nie możemy wyjąć tego zamka, to jest obudowy. Żeby to zrobić, musielibyśmy to całość wysunąć z komory zamkowej, a następnie to rozkręcić, bo to jest skręcone śrubami z dwóch połówek się składa i wtedy dopiero możemy całkowicie rozebrać tutaj zamek razem z komorą zamkową. Instrukcja podaje, że należy odciągnąć zamek w tylne położenie, zablokować za pomocą tutaj tego przycisku, nacisnąć go w dół, zamek zostanie w tylnym położeniu. Ta dźwignia blokady zamka współpracuje z magazynkiem. I w tym momencie mamy otwartą komorę nabojową i producent mówi, aby lufę czyścić od wylotu, czyli wkładamy wycior od wylotu i przeciągamy, czyli całkowicie niezgodnie, tak jak podaje większość producentów broni. Można również, tak jak się to robi w wiatrówkach, na przykład przewlec sobie żyłkę z pętelką, przez tą pętelkę przesadzić jakąś szmatkę nasączoną jakimś preparatem do czyszczenia lufy i po prostu wyciągnąć w kierunku wylotowym zgodnie z ruchem poruszania się pocisku w lufie. I to wydaje mi się jest bardziej rozsądne rozwiązanie niż tutaj przepychanie szczotek i tak dalej odwrotnie do kierunku, aczkolwiek tak podaje instrukcja producenta. No i na dobrą sprawę tyle. Karabinek prosty, przyjemny. Ta śruba, która tutaj się znajduje, to jest śruba, która mocuje nam łoże do takiej tutaj nakrętki wewnątrz. Może będzie ją widać. Tutaj taka błyszcząca nakrętka jest wewnątrz, nakrętka imitująca nakrętkę lufy. Ona nie trzyma lufy, ponieważ znaczy ona trzyma tą lufę zewnętrzną, a lufa wewnętrzna jest wkręcona bezpośrednio tutaj w ten aluminiowy blok zamka. Także ona tutaj w tym bloku zamkowym, ona jest bezpośrednio skręcona na zacisk. Także konstrukcja prosta, tania w budowie. Spróbujemy go w takim razie teraz złożyć do kupy, czyli nakręcę z powrotem urządzenie wylotowe. OK. Jeden pin, drugi pin. Tutaj razem z bronią dołączony jest taki zbijak, który służy również jako flaga bezpieczeństwa. Generalnie w broni bocznego zapłonu nie strzelamy na sucho, ze względu na to, że iglica uderza w krawędź komory nabojowej, przez co ona się może uszkodzić. Dlatego producent zaleca zastosowanie takiego właśnie tutaj urządzenia. Wkładamy to w otwór komory nabojowej w ten sposób i możemy Zrzucić zamek i teraz możemy oddać bezpiecznie suchy strzał, pod warunkiem, że broń jest odbezpieczona. Dobra, to przy okazji od razu sprawdzimy, jak działa spust, mechanizm spustowy. Naciągnę zamek i mamy tak, bardzo niewielki taki luzik, ściana, ciągniemy, dosyć dużo siły musimy przyłożyć, przełamanie, pada strzał. Broń samoczynnie się przeładuje, no i reset. No, właśnie słyszeliście kliknięcie, mamy reset i pada kolejny strzał. Jeżeli chodziłoby o siłę, nie mam urządzenia do pomiaru siły spustu, ale wydaje mi się, że tak te 2,5-3 kg to ten spust będzie miał. W tych granicach jest dosyć, dosyć twardy, ale przyjemnie to pracuje, tutaj nie można powiedzieć, trzeba się do tego po prostu przyzwyczaić. Ja osobiście strzelam z broni, która ma bardziej miękki spust, więc na początku się musiałem do tego przyzwyczaić, ale według mnie jest to całkiem przyjemna sprawa. I tyle, jeżeli chodziłoby o ten karabinek. No ciekawa konstrukcja jest tej lufy, ta lufa taka cieniutka wewnątrz, ale myślę, że tutaj nie powinno być żadnego problemu. Także w następnym filmie pojadę na strzelnicę, przestrzelam ten karabin na dystansie 25 metrów oraz 50 metrów. Będę strzelał z różnego rodzaju amunicji, także zobaczycie, jak działa różna amunicja na tym karabinku. Czy nie ma problemów z ekstrakcją, czy tutaj się karabinek się przeładowuje, czy mechanika tej broni działa w sposób prawidłowy. Także na razie to będzie tyle. W tym filmie to wszystko, jeżeli chodziłoby o karabinek HK416D. Zachęcam do wsparcia kanału, możecie to zrobić za pośrednictwem strony buycoffee.to. Link do mojego profilu znajdziecie pod filmem. Zachęcam również do kciuka w górę, do komentarzy, jeżeli macie jakieś spostrzeżenia, coś Wam się podobało w tym karabinku, coś nie macie jakieś uwagi, czegoś nie dopowiedziałem, coś przekręciłem, bo też tak mi się czasami zdarza, to proszę również o takie informacje w komentarzach. Wszystkie komentarze czytam, staram się odpowiadać na większość komentarzy i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!